Zapraszamy do bonusowej części. Rozmawiamy dzisiaj z nie lada gagatkiem w wersji bonusowej. Szybka, śmieszne, śmieszne.
Potrafisz rozśmieszyć na samym początku. Marcin Fudalej dzisiaj jest naszym gościem.
Fantastyczny agent, ale dowiedzmy się też, bo był fantastycznym zawodnikiem, co może nam zdradzić, jeżeli chodzi o sam trening. Uwaga, pierwsze pytanie i pod gradem pytań zaczynamy. Gdzie znajdę bazę menedżerów sportowych?
World Athletics.
Trzy kompetencje zawodnika w sporcie dziś. Jakie są?
Sumienność, dążenie do celu, no i wyznaczanie sobie tego celu.
Mhm.
Jakie są filary osiągnięcia rekordu życiowego, bez względu na zawodowstwo?
Bez względu na zawodowstwo, no to zorganizowanie przede wszystkim swojego życia prywatnego, sportowego, no i balans.
Balans to dwa.
Jeszcze, jeszcze trzeci filar.
Trzeci filar? Systematyczność, balans, kreatywność?
Kreatywność.
Okej. Ostatni mocny trening przed maratonem.
Odpoczynek. <laughs> Zawsze odpoczynek, dla, dlatego że to jest najcięższy trening dla maratończyka, bo zawsze wydaje mu się, że jeszcze nie jest przygotowany i musi coś dodatkowo zrobić.
No masz mandat, żeby o tym mówić, bo dwa trzydzieści trzy w maratonie to nie lada wynik.
No tak, ale to akurat było, to muszę się pochwalić, to akurat był bieg, w którym tak naprawdę pełniłem rolę nie zawodnika, tylko pacemakera swojej zawodniczki, swojej zawodniczki.
Niewykorzystany potencjał.
No powiem szczerze tak, myślę, że tutaj pod tym względem e, rozśmieszę wielu. Uważam, że byłem idealnym biegaczem na pięć kilometrów. Tak naprawdę wiem, że w tym miałem olbrzymi potencjał.
Mogę być twoim agentem.
To wszystko jest możliwe.
No, trochę za późno.
Ile kilometrów w przygotowaniu do, do dystansu dziesięciu kilometrów i do maratonu?
Jest. Na pewno nie więcej niż dwieście kilometrów do maratonu, to jest na pewno.
Mhm.
Jeżeli chodzi o dziesięć kilometrów, sto pięćdziesiąt, uważam, że to jest wystarczające, w zależności od intensyfikacji i intensywności danego treningu.
Mhm.
To jest bardzo ważne i też możliwości, jeżeli chodzi o regenerację, to jest też istotny element. Między sto pięćdziesiąt, nie robiłbym więcej niż dwieście kilometrów, naprawdę nie bijmy rekordów kilometrażu. Jakość, nie ilość.
W Wielkiej Brytanii opowiadałeś kiedyś o historii, kiedy mijający cię rowerzysta pobiegł trzy czterdzieści na tysiąc pięćset metrów, czyli tyle lub trochę szybciej, ile wynosi twój rekord życiowy.
Aha. Ode mnie. Tak, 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 zgadza się.
Jak powinien biegać pracujący amator?
Przede wszystkim zwracać uwagę na to, żeby nie miało to efektu negatywnego na jego życie prywatne, czyli zawodowe. To jest najważniejsze, bo jeżeli przychodzisz do pracy, jesteś zmęczony, w domu tak samo, żona na ciebie krzyczy, dziewczyna, nie wiem, nieważne. W każdym razie musisz czuć radość z tego, że trenujesz, a nie czuć się, że znowu wychodzę na trening. To nie jest katorga, to ma być przygoda, to ma być naprawdę dobra zabawa.
Co jest najważniejsze, byśmy w perspektywie dwudziestu lat zobaczyli odmienione oblicze polskiej lekkiej atletyki.
Skoncentrować się na fundamentach, czyli odbudować strukturę klubową i budować tradycję tych klubów.
dwadzieścia lat wystarczy?
Tak, dlatego że to jest całe jedno pokolenie. To jest jakby do tych osób mówię w tym momencie, które mają, są w wieku między trzydzieści a pięćdziesiąt lat, które w tym momencie mogą przyprowadzić swoje dzieciaki, z nimi potrenować, a te dzieciaki w tym momencie przyprowadzą swoje i tak jakby jest ta tradycja, bo, bo, bo to jest, to jest miejsce, spoiwo, dokładnie.
Mhm. Spoiwo.
I to są osoby, które będą później z tobą podróżować, albo ty będziesz podróżować swoimi dziećmi na te zawody. Nieważne, czy to jest w górach, czy to jest nad morzem, czy to jest w innej części świata, czy Europy.
Mhm.
Bardzo bym chciał, żeby takie towarzystwo było, nie towarzystwo, taka grupa stworzyła się kibiców, rodziców lekkiej atletyki, którzy podróżują razem ze swoimi pociechami, żeby umożliwić im to, żeby pojechali, obejrzeli ten w fajnych miejscach, spotkali się ze swoimi dzieciakami przed zawodami, czy, czy powiedzmy po zawodach, bo to jest takie budowanie pewnego rodzaju no,
Mhm.
Relacji.
relacji, bardzo fajnych relacji. I ci ludzie później, ci rodzice ze sobą nawet rozmawiają, gratulują. To jest takie budowanie lekkoatletycznego Facebooku.
Mhm.
Czyli nie tylko treningi i zawody.
Nie, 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 nie. Absolutnie nie. To musi być przede wszystkim yy, dokładnie, a to później następne, to jest jakby następny etap.
Socjalizacja życia.
Nie wiem, czy wiecie, ale CrossFit został zbudowany właśnie na etapie takim, że te osoby przede wszystkim nie chciały rywalizować, tylko spotkać się ze sobą.
Mhm.
Mówimy o y, żołnierzach, którzy po jakimś czasie y, niebytu, bo, bo wracali z Afganistanu i nie chcieli się spotkać, porozmawiać. No a oni byli przyzwyczajeni do tego, że trenowali i tam oczywiście zaczęli sobie y, między sobą pokazywać, na jakim etapie są. O, ty przytyłeś, ty jesteś tutaj tak.
Mhm.
I oni chcieli, wcale nie, tutaj potrafię zrobić takie. To jest budowanie tej relacji, a dopiero później rywalizacja.
Czego brakuje polskim zawodnikom, jeżeli mówimy o kompetencje pozasportowe?
Zainteresowanie pozasportowe, pozasportowe przede wszystkim. Nie fokusowanie się tylko na sporcie. Zawsze moje kolejne pytanie to jest, czym się interesujesz poza sportem? To jest wiadomo, że to jest wyświechtane, ale zawsze pytam się, co by było, gdyby sport nie był jedyną drogą. Czy jest coś, które ewentualnie jest tym takim miejscem, w którym czujesz się taką oazą wyczyszczenia, takiego, gdzie, gdzie możesz się schować, wyciszyć i to jest takie bezpieczne pomieszczenie, w którym taki quiet room, jakby to używając angielskiego, no to jest takie miejsce, w którym możesz naładować z powrotem swoje baterie.
Mhm. Czujemy się naładowani.
Ja się czuję również naładowany. Dziękujemy. To był bonus, nagranie dodatkowe do rozmowy z W Rytmie Biegania, wideokast, podcast, który odnajdziecie na YouTubie, na wszystkich platformach streamingowych dla podcastów, a naszym gościem był
Marcin Fudalej.
A rozmawiali?
Adam Kszczot.
I Maciej Kurzajewski.
Dziękujemy, zapraszamy do wysłuchania wszystkich odcinków.
Bieganie kropka p l. Słuchaj w rytmie biegania.
Podcast W Rytmie Biegania napędza e-obuwie.